Witam serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o wydarzeniach z roku 2012, które miały miejsce w amerykańskim mieście Houston. Zapraszam do wysłuchania historii Mary Ann Murphy. 48-letnia Mary Ann Murphy mieszkała w amerykańskim mieście Houston w stanie Teksas. Mieszkała tam razem z mężem Donem oraz dziećmi, 21-letnim Scottem oraz 16-letnią Keri. Mary Ann była bardzo wymagającą matką. Chciała, aby jej dzieci przynosiły jak najlepsze stopnie ze szkoły, aby mogły skończyć dobrą uczelnię i w przyszłości wykonywać taki zawód, jaki im się zamarzy. A może bardziej chodziło o to, aby wykonywały taki zawód, jak jej się zamarzy. W każdym razie przez cały czas, kiedy Scott i Keri uczęszczali do szkoły, wiedzieli, czego ich matka się po nich spodziewa. I tak jak Scott nie miał z tym najmniejszych problemów, zdobywanie dobrych ocen nie sprawiało mu żadnych trudności, jego siostrze nie przychodziło to już tak łatwo. Keri była trochę zmęczona tym, że ciągle była porównywana do brata i że przez cały czas, chcąc nie chcąc, próbowała mu dorównać. Ten nacisk, jaki Mary Ann wywierała na swoich dzieciach, sprawiał, że Keri nie przepadała za szkołą. Nie był to jedyny powód jej niechęci do szkoły. Nie była ona zbyt popularną dziewczyną i uważała, że spowodowane to było głównie tym, że nie miała figury modelki. Keri nie była jakoś bardzo otyła, ale po prostu trochę tęższa niż te wszystkie popularne dziewczyny. Nie cieszyła się też zbytnią popularnością wśród płci przeciwnej. Chłopcy nie byli za bardzo nią zainteresowani, za wyjątkiem jednego z nich, Zane'a, któremu naprawdę zależało na Keri. Ona sama lubiła go bardzo, ale cały czas traktowała go jak przyjaciela. Zane w sumie był trochę podobny do Keri, nie miał zbyt wielu przyjaciół. Trzymał się raczej na uboczu, a przez inne osoby z ich szkoły był uznawany za dziwaka. Chłopak chciał, aby Keri była dla niego kimś więcej niż tylko przyjaciółką, ale dziewczyna nie miała żadnych wątpliwości co do tego, jak będzie wyglądała relacja między nimi. Wytłumaczyła Zane'owi, że najlepiej będzie, jeśli będą się tylko przyjaźnić, i od tamtej pory stanowili oni parę przyjaciół. Keri wreszcie miała w szkole kogoś, z kim mogła porozmawiać. Ale dużo zmieniło się, kiedy dziewczyna dołączyła do szkolnego chóru. Tak naprawdę zajęcia te były jedyną rzeczą w szkole, która sprawiała Keri przyjemność. Lubiła w nich uczestniczyć, bo po pierwsze sprawiały one jej radość, a po drugie miała do czynienia tam z osobami, które miały takie same zainteresowania jak ona.
I w trakcie jednych z tych zajęć poznała 3 lata od siebie starszą Rebeccę Keller. Była ona zupełnie inna niż Keri. Przede wszystkim była bardzo lubiana przez swoich rówieśników. Była wesołą dziewczyną, która była pewna siebie. To wszystko sprawiało, że Rebecca większość czasu była otoczona innymi osobami, które bardzo chętnie przebywały w jej towarzystwie. Była kompletnym przeciwieństwem Keri, co zaczęło imponować szesnastolatce i bardzo szybko dziewczyny zaczęły się przyjaźnić. Spędzały ze sobą coraz więcej czasu i Keri wreszcie miała kogoś, komu mogłaby się zwierzyć z największych sekretów. Rebecca była jej prawdziwą przyjaciółką, ale z czasem ich relacje zaczęły ulegać zmianie. Keri zauważyła, że Becky spodziewa się czegoś więcej, że chciałaby, żeby były parą. Szesnastolatka początkowo była trochę zaskoczona. Była na takim etapie, że dopiero odkrywała siebie, kim tak naprawdę jest. Nigdy wcześniej nie była w żadnym związku i nie zastanawiała się nad tym, czy bardziej pociągają ją chłopcy czy dziewczyny. Rebecca natomiast dobrze wiedziała, czego chce od życia i robiła wszystko, aby zdobyć Keri i w końcu jej wysiłek się opłacił. Udało jej się zdobyć serce szesnastolatki i dziewczyny nie były już tylko przyjaciółkami. Keri była trochę tym wszystkim zaskoczona. Opowiedziała o Rebece swojemu bratu. Jednak na początku nie odważyła się, aby poinformować rodziców o swoim związku. Nie wiedziała, jaka będzie ich reakcja, czy w ogóle będą w stanie zaakceptować jej wybór. Dlatego też przez pewien czas ukrywała to, co połączyło ją i Rebekę. Ale uważanie na to, aby nie powiedzieć czegoś nieodpowiedniego przy rodzicach, albo zwracanie uwagi na to, żeby jej nie zobaczyli na mieście z Rebeką, zaczęło męczyć Keri i po kilku miesiącach doszła do wniosku, że musi im o wszystkim powiedzieć. Tym bardziej, że Rebecca również ją do tego namawiała. Obie uważały, że nie może przez cały czas chować głowy w piasek. I kiedy w końcu zebrała się na odwagę, aby powiedzieć o wszystkim, reakcja jej rodziców bardzo ją zaskoczyła. Keri spodziewała się, że będą przeciwni jej związkowi z Rebeką i będą robić wszystko, aby zmieniła zdanie. Jednak oni zaakceptowali jej wybór. Skoro związek z dziewczyną jest tym, co sprawia, że ich córka jest szczęśliwa, nie mają prawa jej tego zabraniać. W tamtym momencie nie znali jeszcze Rebeki, wiedzieli jednak, że wkrótce Keri im ją przedstawi. Szesnastolatka odetchnęła z ulgą po tej rozmowie. W dalszym ciągu spotykała się z Rebeką, snując plany na ich wspólną przyszłość. Dziewczyny były pewne tego, że chciałyby być razem i często zastanawiały się nad tym, jak ich przyszłe wspólne życie będzie wyglądało. Gdzie będą mieszkać, co w ogóle będą robić, kiedy już będą mogły zamieszkać razem. Miały mnóstwo planów na przyszłość.
Jednak wszystko zmieniło się 16 lipca 2012 roku. Tamtego dnia Keri była w domu tylko ze swoją mamą. Jej tata oraz brat Scott pracowali wówczas na nocną zmianę. Obie już spały, ale około godziny 1 w nocy Keri obudził jakiś hałas. Miała wrażenie, że ktoś próbuje otworzyć tylne drzwi domu, kopiąc w nie bezustannie. Nie trwało to długo i po chwili dziewczyna usłyszała krzyk dochodzący z sypialni jej rodziców. To był krzyk jej mamy. Keri zdawała sobie sprawę z tego, że w domu nie ma ani taty, ani brata. Dlatego też szybko opuściła swój pokój, wybiegła na zewnątrz i pobiegła do domu sąsiadów, aby stamtąd wezwać pomoc. 6 minut po godzinie 1 dziewczyna połączyła się z numerem alarmowym. Policjanci pojawili się na miejscu bardzo szybko. Po tym, co im przekazała dziewczyna, podejrzewali, że napastnik w dalszym ciągu może się znajdować w domu. Nie udało się go jednak tam znaleźć, pomimo tego, że cały dom został natychmiast sprawdzony. Policjanci natomiast dokonali innego odkrycia. W sypialni rodziców Keri na łóżku leżała zakrwawiona matka dziewczyny, a na jej ciele znajdowała się niezliczona ilość ran. Jak tylko zobaczyli, w jakim stanie się znajduje, nie mieli wątpliwości, że kobieta nie żyje. Pod poduszką w jej łóżku znajdowała się broń, której Mary Ann nie zdążyła użyć. Najprawdopodobniej dlatego, że napastnik zaskoczył ją w trakcie snu. Policjanci musieli poinformować Keri o tym, co się stało z jej mamą. Dziewczyna była w szoku, nie miała pojęcia, dlaczego ktoś miałby coś takiego zrobić. Nie wydawało jej się, aby jej mama miała jakichś wrogów, którzy mogliby chcieć jej śmierci. Natychmiast zadzwoniła do swojego ojca oraz brata, którzy w dalszym ciągu byli w pracy. Musiała przez telefon przekazać im tę straszną wiadomość. Obaj mężczyźni wrócili do domu tak szybko, jak to było możliwe. Policjanci jednak zauważyli, że mąż Mary Ann nie wyglądał na zbyt zszokowanego tym, co się właśnie wydarzyło. Bardzo spokojnie przyjął do wiadomości to, że jego żona została zamordowana. Jego zachowanie sprawiło, że śledczy postanowili bliżej przyjrzeć się związkowi Mary Ann i Dona. I wystarczyło porozmawiać z kilkoma sąsiadami, żeby dowiedzieć się, że związek rodziców Keri przechodził kryzys. Don nadużywał alkoholu, co prowadziło do wiecznych kłótni między małżonkami. Policjanci dowiedzieli się również, że Mary Ann miała w ostatnim czasie romans z kolegą z pracy. Ten fakt potwierdzić mógł rejestr rozmów, jakie kobieta przeprowadziła krótko przed śmiercią. To właśnie ten kolega z pracy był ostatnią osobą, z którą rozmawiała.
Kiedy policjantom udało się ustalić, kim był ten mężczyzna, od razu wezwano go na przesłuchanie. Dopiero tam dowiedział się on o śmierci Mary Ann, co zdecydowanie go zaskoczyło. Od razu było po nim widać, jak ta informacja go zasmuciła. Mężczyzna ten potwierdził, że miał romans z Mary Ann, jednak nigdy nie był w jej domu. Nie spotykali się tam, tak naprawdę to nawet nie wiedział, gdzie ona mieszkała. Jego słowa zostały potwierdzone po tym, jak ustalono, że jego telefon komórkowy nigdy nie logował się w okolicach miejsca, gdzie mieszkała jego kochanka. Śledczy uważali, że to nie on jest odpowiedzialny za śmierć kobiety, a dodatkowo mężczyzna ten miał alibi na czas, kiedy doszło do zabójstwa. Alibi posiadali również ojciec i brat Keri. Przebywali wówczas w pracy i łatwo było to potwierdzić. Don może nie podchodził zbyt emocjonalnie do śmierci swojej żony, ale to nie on ją zabił. Śledczy w dalszym ciągu poszukiwali osoby odpowiedzialnej za śmierć Mary Ann. Wiadomo już było, że nie było to włamanie na tle rabunkowym, ponieważ z domu nie zginęło kompletnie nic. Nie było też widać, aby ktoś czegoś szukał, nie było żadnego bałaganu. Dom wyglądał tak jak zazwyczaj. Jedyną rzeczą, na którą śledczy zwrócili uwagę, było wybite okno w drzwiach znajdujących się na tyłach domu. To pewnie w ten sposób zabójca dostał się do środka. Jednak było w tym coś dziwnego, coś, co nie pasowało do historii podanej przez Keri. Cegła, którą wybito szybę oraz rozbite szkło pochodzące z tych drzwi, nie znajdowało się wewnątrz domu, jak można by się spodziewać, ale na zewnątrz, na trawniku. Oznaczało to, że ktoś wybił szybę będąc w środku, a nie przed domem. Ale to nie była jedyna nieścisłość w zeznaniach Keri, jaka została zauważona przez śledczych. Według tego, co dziewczyna mówiła dzwoniąc po pogotowie, a później potwierdziła w trakcie rozmowy z policjantami, zaraz po tym, jak usłyszała krzyk swojej matki, wybiegła z domu i pobiegła do sąsiadów, a stamtąd od razu zadzwoniła pod numer alarmowy. Wszystko to działo się w przeciągu kilku minut. Policjanci przyjechali na miejsce bardzo szybko, czyli biorąc pod uwagę, że dziewczyna mówiła prawdę, do zabójstwa musiało dojść zaledwie kilka minut wcześniej. Jednak nie trudno było zauważyć, że krew znajdująca się na ciele kobiety zaczęła już krzepnąć. Oznaczało to, że do zabójstwa musiało dojść dużo wcześniej, niż wynikało to z zeznań szesnastolatki. Śledczy zaczęli podejrzewać, że Keri wie więcej, niż im początkowo powiedziała, dlatego też dziewczyna musiała zostać przesłuchana. Ponieważ miała 16 lat, jej ojciec musiał wyrazić na to zgodę. I kiedy to zrobił, wezwano dziewczynę na posterunek, gdzie próbowano ustalić ponownie, jaki był przebieg wydarzeń z dnia 16 lipca. Przeprowadzono badanie wariografem, na co również wyraził zgodę ojciec dziewczyny i niestety Keri nie przeszła go pomyślnie.
Śledczy przekazali jej wszystko, co do tamtej pory udało im się ustalić. Nie było żadnego włamania do ich domu, a do zabójstwa doszło w innym czasie niż przedstawiała im wcześniej. Kiedy Keri to usłyszała, coś w niej pękło i zdecydowała się powiedzieć całą prawdę. Dobrze wiedziała, kto zabił jej mamę, a był to Zane, jej przyjaciel ze szkoły. Ale żeby śledczym wytłumaczyć, dlaczego to zrobił, Keri musiała opowiedzieć o tym, co do tego doprowadziło. Mary Ann pozytywnie zaskoczyła swoją córkę, kiedy ta powiedziała jej o swoim związku z dziewczyną. Nie miała żadnych problemów z zaakceptowaniem jej wyboru, ale wszystko zmieniło się, kiedy dowiedziała się, z kim dokładnie Keri się spotyka. Nie podobało jej się, że jest to dziewczyna, która jest od niej starsza o 3 lata. Dodatkowo Mary Ann uważała, że Rebecca ma zły wpływ na Keri. Dlatego też robiła wszystko, aby doprowadzić ten związek do końca. Zabroniła szesnastolatce spotykać się z Rebeką. Jednak Keri w dalszym ciągu chciała się z nią widywać. I skoro jej matka zabroniła jej tego, robiła to tak, aby o tym nie wiedziała. Dziewczyna wymykała się z domu, kiedy jej mama już spała. Zabierała nawet kluczyki do jej samochodu i jechała na spotkanie ze swoją ukochaną. Mary Ann jednak dowiedziała się o wszystkim i wtedy wprowadziła kolejne kary dla swojej córki. Zabrała jej telefon, aby nie mogła się komunikować z Rebeką. Dostała również zakaz wychodzenia z domu, nie tylko nie mogła spotykać się ze swoją dziewczyną, ale nie wolno jej było wychodzić nawet na spotkania z przyjaciółmi. Zaraz po szkole musiała wracać do domu. Keri była bardzo zła na swoją mamę za te wszystkie kary i w dalszym ciągu próbowała jakoś przechytrzyć Mary Ann. Ale ponownie została przez nią przyłapana, kiedy zauważyła dziewczynę przed domem. Keri próbowała jej wytłumaczyć, że nigdzie nie była, wyszła tylko na chwilę, ponieważ miała wrażenie, że widziała, że ktoś się kręci przed ich domem i chciała to sprawdzić. Mary Ann jednak jej nie uwierzyła i jej zakaz wychodzenia z domu tylko się przedłużył. Szesnastolatka już miała dość takiego traktowania. Wraz z Zane'em zastanawiała się, co mogłaby zrobić, aby to zmienić. I razem wpadli na pomysł, że Zane mógłby trochę nastraszyć Mary Ann. Miałby przyjść do ich domu, kiedy jej matka będzie już spała i zacznie pukać w ściany jej pokoju. Może po tym jej mama byłaby w stanie uwierzyć, że wówczas przed domem Keri naprawdę widziała, że ktoś się kręci w okolicy. Może dzięki temu jej kara zostałaby skrócona. Ponieważ oboje doszli do wniosku, że jest to świetny pomysł, postanowili wprowadzić go w życie. Jednak z jakiegoś powodu Zane przyszedł do nich, trzymając nóż w ręce. Chłopak poszedł prosto do sypialni, w której spała jej matka i to właśnie on pozbawił ją życia.
Zayn Ahmed został natychmiast przesłuchany, jednak chłopak nie przyznawał się do zabójstwa. Nie wiedział niczego, co mogłoby pomóc w śledztwie, a w dniu, w którym doszło do morderstwa, cały czas przebywał w swoim domu. Keri była jego przyjaciółką, ale nie wiedział nawet, gdzie ona mieszka. Śledczy byli w stanie mu uwierzyć. Chłopak wyglądał na dość wystraszonego i nie sprawiał wrażenia, jakby był zdolny do czegoś takiego. Był naprawdę zdezorientowany i na zadane mu pytania reagował w taki sposób, że byli oni przekonani, że to nie on zabił mamę Keri. Jednak policjanci chcieli, aby jego również przebadać wariografem i w trakcie badania chłopak zmienił zdanie. Stwierdził, że to jednak on był tą osobą, która zabiła Mary Ann. Nie miał zamiaru tego zrobić, to nie było planowane. Chciał ją tylko wystraszyć, ale sam nie wie dlaczego tamtego dnia zabrał ze sobą nóż. Kiedy poszedł do sypialni rodziców Keri, jej mama już spała, ale kiedy wszedł do środka, obudziła się, co sprawiło, że chłopak wpadł w panikę. Nie wiedział, co ma robić, dlatego też zaczął zadawać cios za ciosem. Śledczy nie byli przekonani co do tego, czy chłopak mówi prawdę. Niby przyznał się do winy, ale wszystko to tylko budziło ich podejrzenia. Dlatego też postanowili zadać mu jeszcze kilka pytań dotyczących szczegółów tego zabójstwa. I jego odpowiedzi potwierdziły tylko to, co podejrzewali. Zayn nie miał nic wspólnego ze śmiercią Mary Ann. Śledczy mogli być pewni tego po tym, jak poprosili go o opisanie po kolei, co robił po tym, jak wszedł do domu Keri. I chłopak zaczął opowiadać, jak udał się po schodach w kierunku sypialni jej rodziców. Jednak dom, w którym mieszkała dziewczyna, był jednopoziomowy. Nie było w nim żadnych schodów, wszystkie pomieszczenia znajdowały się na parterze. Również nie zgadzały się jego zeznania dotyczące samej zbrodni. Zayn powiedział, że zadał jej 4 ciosy, jednak w rzeczywistości było ich dużo, dużo więcej. To nie on zabił Mary Ann. Pomimo tego, że się przyznał, jego rodzina dostarczyła dowody potwierdzające jego alibi na tamtą noc. W czasie, kiedy doszło do zabójstwa, Zayn przebywał w swoim domu, gdzie wraz z innymi członkami rodziny grał w gry komputerowe. Tak się złożyło, że tamtego dnia zrobiono kilka zdjęć, na których wyraźnie widać chłopaka. Dlaczego więc przyznał się do czegoś, czego nie zrobił? Kiedy go o to zapytano, Zayn powiedział, że myślał, że jak się przyzna, to zostanie zwolniony do domu. Nie był on najbystrzejszym człowiekiem. Jego iloraz inteligencji był poniżej przeciętnej.
Policjanci już wiedzieli, że to nie Zane był człowiekiem, którego szukali, więc jeżeli nie on, to kto? A ponieważ to Keri była osobą, która już kilkakrotnie została przyłapana na kłamstwie, zaczęto właśnie ją traktować jako główną podejrzaną. Policjanci zaczęli rozmawiać z jej rodziną i znajomymi, aby uzyskać jak najwięcej informacji na temat nastolatki. I osobą, która przedstawiła im kolejne fakty rzucające zupełnie inne światło na całą sprawę, był brat dziewczyny Scott. Opowiedział on policjantom o tym, jak jego mama nie chciała się zgodzić na związek Keri i Rebeki, ponieważ widziała, jaki wpływ ma ona na jej córkę. Nie wiadomo, czy to przez to, że był to pierwszy związek nastolatki, ale Keri wręcz obsesyjnie podchodziła do tej relacji. Rebeka była dla niej wszystkim i szesnastolatka była w stanie zrobić wszystko, o co prosiła. I jedną z tych rzeczy były zbliżenia, do których zaczęło dochodzić między dziewczynami. Mary Ann wiedziała, że do tego dochodzi, ponieważ raz zostały one przyłapane przez jej męża, który wrócił do domu wcześniej niż zazwyczaj. Zastał wówczas obie dziewczyny pod prysznicem. Mary Ann zauważyła również, że dziewczyny wysyłają sobie nawzajem nagie zdjęcia. I nie chodziło tu o to, że jej się to nie podobało. Według prawa Rebecca była osobą dorosłą i mogła robić, co chciała. Ale Keri miała tylko 16 lat, a w stanie Teksas do zbliżeń może dochodzić z osobami powyżej 17 roku życia. Mary Ann zdawała sobie sprawę z tego, że Rebecca łamie prawo, dlatego też starała się doprowadzić do tego, aby dziewczyny się nie spotykały. Ponieważ wszelkiego rodzaju zakazy, które wprowadzała, nic nie zmieniały, kobieta postarała się o oficjalny zakaz zbliżania się Rebeki do jej domu. To sprawiło, że relacje między matką a córką pogorszyły się jeszcze bardziej. Keri nie mogła znieść tego, że jej własna matka zabrania jej spotykać się z kimś, kogo tak bardzo kocha. Przestały one ze sobą rozmawiać, komunikacja między nimi opierała się tylko na przekazywaniu najpotrzebniejszych informacji. Scott powiedział policjantom również o tym, w jaki sposób dziewczyny obeszły zakaz komunikowania się ze sobą. Mama Keri zabrała jej telefon, ale Rebecca szybko kupiła jej inny, dzięki któremu były w stałym kontakcie. Czyli nastolatka w chwili, w której doszło do zabójstwa, była w posiadaniu telefonu i mogła z niego zadzwonić po pomoc, a nie biec do sąsiadów, aby skorzystać z ich telefonu. Kolejny dowód na to, że Keri musiała mieć coś wspólnego z zabójstwem swojej matki. Śledczy tylko nie wiedzieli, czy ona sama tego dokonała, czy może była to Rebecca, która również miała motyw.
Przesłuchano dziewczynę Keri, jednak ona zeznała, że nie miała nic wspólnego z tym zabójstwem. Tak naprawdę to już od wielu miesięcy nie była w związku z Keri. Próbowały być razem przez jakiś czas, ale nic z tego nie wyszło. Nie utrzymywały ze sobą kontaktu od dłuższego czasu. Jednak śledczy dzięki temu, że Scott podał im numer telefonu, który Keri otrzymała od Becky, uzyskali wykaz połączeń z tego telefonu oraz wykaz wysyłanych wiadomości. W ogóle nie potwierdził on słów Rebeki. Według wykazów dziewczyny kontaktowały się ze sobą bardzo często, nawet tego dnia, w którym doszło do zabójstwa. Kiedy śledczy przekazali te informacje Rebece, dziewczyna nie mogła już dłużej kłamać. Musiała powiedzieć całą prawdę. Tamtej nocy znalazła się w domu Keri, ponieważ zadzwoniła ona do niej, mówiąc, że właśnie zabiła swoją matkę. Kiedy Rebeka pojawiła się na miejscu, ubrania Keri były całe zakrwawione, a jej matka już nie żyła. Zdecydowała, że muszą zrobić coś, co będzie wskazywało na to, że było to włamanie. Dlatego też zbiły szybę w drzwiach. Policjanci nie mogli być pewni, że tym razem usłyszeli prawdziwą wersję wydarzeń. Wszystko wskazywało na to, że obie dziewczyny były zaangażowane w to zabójstwo. W dalszym ciągu jednak nie było wiadomo, która z nich zabiła Mary Ann. Keri wyszukiwała w swoim telefonie informacje na temat tego, jaki jest najszybszy sposób na zabicie człowieka. Jednak kiedy to robiła, była w trakcie rozmowy z Rebeką, co oznaczało, że najprawdopodobniej razem planowały zabicie matki dziewczyny. Śledczy na tamtym etapie dochodzenia nie mieli dowodów na to, która z dziewczyn zabiła Mary Ann. Dlatego też zarzuty zostały postawione zarówno Rebece, jak i Keri. Obie trafiły do aresztu, ale Keri wyszła na wolność po wpłaceniu kaucji przez jej bliskich. Rebeka niestety pochodziła z biedniejszej rodziny i nie mogła liczyć na to, że ktoś z jej krewnych zrobi to samo. Kaucja wynosiła 80 tysięcy dolarów i jej rodzina nie dysponowała takimi pieniędzmi, dlatego też pozostała w areszcie. I w tym czasie, kiedy tam przebywała, dziewczyny cały czas kontaktowały się ze sobą. Rebeka, kiedy mogła, dzwoniła do swojej dziewczyny i chyba nie zdawała sobie sprawy z tego, że w więzieniu rozmowy telefoniczne są nagrywane. A jedna z tych rozmów ewidentnie wskazała na to, kto zabił 48-latkę. Rebeka powiedziała do Keri, że dobrze, że wszystkiego nie widziała, na co Keri odpowiedziała jej, że tak naprawdę to widziała, ponieważ stała w korytarzu, pomimo tego, że Rebeka kazała jej zostać w swoim pokoju.
Nagranie tej rozmowy było wszystkim, czego policjanci potrzebowali, aby zakończyć to śledztwo. Już wiedzieli, że to Rebecca zabiła matkę swojej dziewczyny, zadając jej 73 ciosy. Z ich nagrywanych rozmów telefonicznych dowiedzieli się również, że w ten dzień, kiedy doszło do zabójstwa, Mary Ann dowiedziała się o istnieniu telefonu, który Keri otrzymała od Rebeki. Ponieważ dziewczyna nie chciała podać jej kodu potrzebnego do jego odblokowania, jej matka stwierdziła, że następnego dnia zabierze go do pracy, gdzie zaznajomieni informatycy bez problemu go odblokują. Keri wiedziała, że nie może na to pozwolić, bo wówczas jej matka byłaby w posiadaniu dowodów na to, że Rebecca łamała prawo. W telefonie było wiele zdjęć i wiadomości, które potwierdzały, że między dziewczynami dochodzi do zbliżeń. Za wszelką cenę nie mogły dopuścić do tego, aby Mary Ann zobaczyła, co się tam znajduje. Gdyby udało jej się odblokować telefon, to oznaczałoby, że Rebecca mogłaby trafić do więzienia. I to właśnie wtedy dziewczyny zaczęły planować zabójstwo. Nie planowały tego z dużym wyprzedzeniem, ale zaledwie na kilka godzin wcześniej. To Rebecca kupiła nóż i przyszła z nim do domu Keri. Kiedy już było po wszystkim, wybiły szybę w drzwiach i Keri wpadła na pomysł, aby w razie czego zrzucić całą winę na Zane'a. Kiedy Rebecca opuściła już dom Keri, szesnastolatka pobiegła do sąsiadów, aby zadzwonić po pomoc. Nie mogła do tego użyć telefonu, który dostała od Rebeki. Policjanci mogliby ustalić numer, z którego dzwoniła i wówczas mogliby chcieć sprawdzić jej telefon, a tego starała się uniknąć z wiadomych powodów. Obie dziewczyny w końcu przyznały się do winy i Keri, pomimo tego, że w momencie popełnienia zbrodni miała 16 lat, była sądzona jak dorosła. Zaplanowała zabójstwo swojej matki z zimną krwią i musiała ponieść tego konsekwencje. Otrzymała wyrok 30 lat pozbawienia wolności, natomiast Rebecca 60 lat. Dziewczyny przebywają w różnych więzieniach, dalej jednak się przyjaźnią i często się ze sobą kontaktują. To jest już koniec tej historii. Dziękuję za wysłuchanie jej do końca. Do usłyszenia. Cześć.